Siema, z tej strony. Dzisiaj gramy w Hello Neighbor Akt 3 na Robloxie z naszym ukochanym Fredbearem. Ale się zgodzimy, bo no to będę czekał tak z 3 miesiące, kiedy mógłbym zagrać bez Fredbeara. Bo z Fredbearem jest totalna męczarnia. Bartadek. Co za gałgał. Co za gałgał.shop. Dobra. Ale nie powiem, że jest włączone na maksymalnej grafice. Ciekawe, czy działa ciągle od 9 miesięcy. Ciągle to działa ciągle to. Dobra, to chociaż. Okej, to już czym się włącza? Nie, już nie działa. Dobra, ej, dobra, robię speedrun tutaj, że jak szybciej mi się uda przejść Hello Neighbor. Znaczy uda mi się przejść Top Terror. 3, 3, 2, 1. XD. No i idealnie. No tak sporo bym powiedział. <laughs> Tutaj niczego nie ma.
Poda się spiąć tutaj nawet. Partuszel, lici set i sutnia. No dobra, mi się nie chce gadać. O. Jedziemy? Bądź co paznokcie, chłopie. Gdzie dlaczego telewizor nawet nie zmieni programu i się nie zniszczył. A ja da się tutaj wejść? Nie. Oto będziemy sprawdzanko, co będzie w naszym i Fredberka nasz w domku. A tu grzmi wolniej niż tam. Tam jest okej, okay, a tam oh yeah. Teraz tak samo. Fredberos! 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 <laughs> Ale się bupyk. Nie masz fałdolców. Nara, bambiczku. I dobra, teraz spróbujemy te taktyczki. Nie, nie działa. Apy, parbarki, partusz, liczy sec i sutnia. Okej. Na suficie nam się to uda. Może Paweł Jumper będziemy. Paweł Jumper! Fajny Paweł Jumper, co nie? Ty, a co jest stanie, kiedy... Tak, tutaj do większego. Co jest? Jesteśmy na drzewku. Jak on spadł tutaj?
Większy. A co większy daje? Większy nam daje dalej, a nie wyżej. A mniejszy daje wyższy. Czekam. Daje wyższy, co nie? No to malutki korzystajcie. Z malutkiego. Czekaj, spróbuj znowu na dłuższym, czy mnie nie wywali. Nie, no mnie nie wywali na pewno. No nie. No to zmienia stronę tylko. Szkoda, że to nie mogę. Hen! Albo ja może u Fredbeara to zrobię. <laughs> Mam kluczyk. Wracaj! Nie, nie tam! Zrobię hyperwalki. Oj, jerenki, partosze, 6 i sutnia. Czekaj. Fredbear niech tam pójdzie tam. Fredbear niech tam pójdzie na górę. Ja mam dobry plan, żeby skorzystać z windy. I sobie to Fredbear do windy. To. Gamy. Teraz muszę się zresetować. I Fredbear, on robi ciągle swoją rolę. Że on się tak odtwarza i on po prostu tak dalej i tak dalej. Więc jak będziecie grać tak taca zwinny akt tutaj, to będziecie widzieć jego ruchy. Kocie ruchy. No i co to zadziała?
Coś tu winda nie działa. Albo może. No. Koci, kici, kici, miau, miau. Stópki, stópki, miau, miau. <laughs> Dobra, on teraz będzie siebie odtwarzał znowu. Czy on znowu pójdzie? O! Teraz się zmienił. Czyli teraz siebie nie otworzy, tylko teraz otworzy sam nowego siebie. Czy ja tak sobie siebie nie kumam? Coś ja nie kumam w tej grze. Na dół. Oj, teraz na górę. Fredbear, miau, miau. Miau, miau, Fredbear, miau, miau. Nie, coś błąd windą. Dobra, koniec odcinka. Nara. Dobra, koniec odcinka. Hej. Jak będą włączone komentarze, to piszcie niki, to sobie to właśnie napiszę do Kyle's Animation. No i wtedy będę ja i to, kto? No, już wiecie. Dobra, nara.